<laughs> Bo ktoś tu przyszedł.
Wy już napad robicie, czy jeszcze nie?
Tak.
Trochę.
O kur...
O cholera. Ty a co to było?
Nie wiem, człowieku, tajny agent. Agenci człowieku, agenci IAA.
Jakiś człowieku doc.
Trzech zakładników. Modlicie się za to.
A jak będzie mniej?
O kurwa, jeden zakładnik.
Robi za dwóch.
O.
No i czterech zakładników.
Jeden jest.
Zaraz wywróżysz.
No nie.
Dobra.
Z kim tu mogę negocjować?
Ze mną, w sensie z tym z klamą, właśnie ze mną, no.
No. Co tutaj się dzieje?
Napad robimy.
Ilu zakładników, ilu napastników?
No niestety mamy tylko jedną cygankę, ale...
Okej.
No ale ona jest... Wywróży, tak? No wolny odjazd, no.
Potrzebuję jedzenia i picia lub pomocy medycznej, czy nie?
Kierownik... O. Nie, nie potrzebuję. Widzisz, ale szczęście, że nie potrzebuję. Jej to nic nie trzeba, ona tylko potrzebuje pójść do domu i wróżyć.
No widzisz, no.
Nie jest dobrze. Nie jest stabilnie.
<laughs> Nie jest stabilnie.
Nie, ja tak nie mogę, ze śmiechu nie mogę. Ty, panowie, jak to kurwa możliwe, żeby jednego zakładnika mieć?
Wyniesiemy człowieku trzy gablotki.
No.
Gówno nie pieniądze.
Plus jedną rybę.
Cztery gablotki po jeden po jedna rzecz, nie? A trzeciemu dam bardzo cenną rzecz, mam nadzieję, nie? Rybak umie pływać, mam rozumieć, tak?
No w końcu to jego powołanie.
Oczywiście, że nie.
Czekaj, 2, 3, 3, 1, nie?
Miałeś tego nie mówić.
Jeżeli wam nie wyszło tak, to proponuję się poddać i po najniższej wam damy.
Nie, nie.
Co nam nie wyszło?
My uciekamy.
Człowieku, wszystko idzie zgodnie z naszym planem jak na razie.
No napad podobno wam nie wyszedł. Dobrze, dobrze.
A w ogóle masz młotek i to... No.
On ma wędkę.
Ale ma też jakąś broń palną chyba, tak?
Tak, ma, oczywiście, że
Młotek.
Tak, no.
ma. On też ma przez ten po prawo moje ma.
No przecież wszyscy mamy. Mówiliśmy, że wszyscy mamy.
No i fajnie.
Tylko my tak stoimy, wiesz, dla śmiechu, nie? <laughs>
Ale wiesz, jak będzie strzelanina, to ja specjalnie nie będę strzelał, żeby mi tego usiłowania nie wie.
No, wiadomo.
Serio.
Ten wędkarz niech też nie strzela, nie?
Dobrze, chłopaki, zielone światło, 10 sekund.
No i...
Dobra.
O Jezu, dobra. Czekaj, co nas goni? No, na razie tak 50-50 bym powiedział. Dobra.
Dwa motory. O
O kurwa.
Będę ich robił na zakręty w centrum miasta, to może ktoś ich...
Nic to nie dało. On musiał być kurwa czwarty w kulach.
Nie dałem rady, nie.
To wiesz co, to gubienie idzie nam wyjątkowo chujowo, nie?
Break checka mu zrób.
Ta. Nie tym.
No i odszkodowanie wymusimy od razu. Dobry pomysł.
O.
OC w Aksa, OC w Aksa, OC w Aksa, pan też ćwiczy.
Kurczę.
Mhm.
O! O kurde.
Kurwa, nie w tę mańkę, ty.
Nie, bo jest jeszcze Wiktoria, która mi centralnie specjalnie podjechała, nie?
Ała.
Dobra, to nie ma panowie sensu.
Wiesz co, w końcu mówisz jak człowiek, tak?
I rozłączyć radio off.
Ty. A gdzie jest kurwa jeden?
Radio off. Nie wiem, gdzie jest jeden.
Przecież nas było czterech.
Aha.
O człowieku, ale pójdziemy siedzieć, nie? <laughs> Jak skur...
No.
Ała.
On tylko on jest?
Nie wiem.
No tylko on jest.
Tamtego głowa rozbolała jak coś.
Gdzie w ogóle, kurwa?
Tak, kurwa, dawaj tu.
Ty, co? Halo? Nie wiem, kurwa, płynę za nim, ty. Ja mogę odebrać telefon w wodzie? Chuj, może nie zamoknie. No halo?
Halo.
Ty, dzwonię spod wody.
Ty.
<laughs> Jak SpongeBob.
Co? A mnie wypiło z kapci. Bo mnie, jak my byliśmy dopiero na tym parkingu takim, co nie w tę mańkę, że skręcił.
Ty, kurwa, przemokło mi trochę gotówki do chuja. <laughs> Moje $1000. O pierdolony chuj.
Podnoszę ten telefon chyba.
Człowieku, jest lipa jak chuj, szukają mnie. W ogóle jak ja z tobą rozmawiam, strzelają do mnie.
Jak to?
No napierają do mnie jak do kaczki.
To ja mogę ci jakoś pomóc?
No pewnie. <laughs> Przyjdź na mój pogrzeb. No witam, o kurwa. Kurwa. Strzela do mnie. Skąd wiedzieli? Jaki kot czarny, no panowie, no nie.
Poinformował cię negocjator, że jak skoczycie do wody, będzie nałożony kod czarny na was.
No ale do jakiej wody? To żadna woda, to ten.
Nie?
To kurwa, to... Zaraz coś wymyślę, poczekaj.
A jak jednego mamy, to trójka została, nie?
Co, ich nie złapaliście? No i bardzo dobrze. Supresjonaliści.
Pierdoleni bandyci, jak ja ich nienawidzę, tych złodziejów.
Jaki złodziej? Kierowniku, jaki złodziej? Tylko frajer by nie skorzystał.
Bardzo dobrze, będziesz siedział za kumpli, czyli 3 razy 4 dostaniesz napad jubilera.
I za jakich kumpli? To nie moi koledzy, to konfidenci, kurwa.
Albo do nich dzwonisz i się z nimi umawiasz, albo niestety będziesz siedział za kolegów.
Nie jestem gejem, człowieku, nie będę się z kolegami umawiał.
Co ty robisz?
Gdzie on jest?
Kurwa.
Co?
W niebie.
Tak?
Panowie! Panowie! Pomóżcie mi.
Ty, a to nie jest ten gruby, to nie jest ten gruby z napadu?
Jaki gruby z napadu? Żaden gruby.
Gruby z napadu to jest.
No bier go, kurwa.
Ty spierdolę. Jestem niewinny.
Czemu ty go rozkułeś?
No to nie ja go rozkułem, wiesz, że ty go... O kur...
O kurwa. Dobra, mam nadzieję, że mój zegarek zostanie zwrócony, tak? To kupiłem kurwa dla narzeczonej kupiłem.
Tak, na pewno, na pewno.
Nie mam narzeczonej, ale na przyszłość. I to trzy kupiłem, nie?
Trzy zegarki, tak, wiem.
No tak, no żeby miała, no wiesz, no.
No tak, wiadomka. Dobrze, obywatel się odwróci, podejdzie do krat.
To ja mu cieku twerk robię.
<laughs> Obywatel się odwróci, podejdzie do krat. Dobrze, panie Padnowak, tak się prezentują tutaj pana zarzuty. Ucieczka przed organami ścigania, jubilera, posiadanie narkotyków twardych oraz posiadanie broni organów ścigania.
O, ile? Dobra, tak powiem kulturalnie, nie?
<laughs>
Nie popierdoliło cię kurwa do reszty? Broń organów ścigania?
Już tutaj się zgłaszam na broń.
Jakie broń organów ścigania, jak to zwykła chińszczyzna była?
No i trzecik oczywiście.
No nie pierdol, że tak...
Tak? Szkoda, że na numerach BCSO.
Nie pierdol, że taką chińszczyzną strzelacie, ty.
<laughs> No, <laughs> no tak? Z czym się pan nie zgadza? No słucham.
Z bronią organów ścigania, ja mówię, że to Chińczyk była, nie broń organów ścigania, kurwa.
Było to, proszę pana, na numerach oczywiście Blaine County Sheriff Office, więc
No to co ten Chińczyk kurwa sprzedał, ty? Panowie, wypuszczajcie mnie, to nie są ćwiczenia.
Czy to jest pad? Ty, to jest pad?
Tak.
Niesamowite.
Dzień dobry, znaczy ten, kierowniku.
Telepaty się kłania z tej strony notariusz.
Ja również się kłaniam. Po same kolana. No i ty widzisz, co to za wyrok w ogóle dał? To jest w ogóle ze złego taryfikatora wyrok.
A jaki taryfikator byłby dla obywatela najlepszy?
<laughs> Wyjście kurwa za darmo.
wszystko się zgadza, obywatelu?
<laughs> No nie zgadza się, no. No gdzie mój zegarek?
Dobrze, w takim razie życzę panu udanej resocjalizacji.
<laughs> Kurwa, o naszyjniku to nie wspomnę, tak? O ja pierdolę. Ale wyrok. Skurwysyny.